Jutro, jutro nauka, pojutrze mam kolokwium. Ej ludzie, mam pojutrze kolokwium z kształcenia słuchu. I to jest przedmiot, na którym, no, kształci się słuch.
Co? Masz coś takiego?
Tak, ale to jest w ogóle przedmiot podstawowy. Nie wiem, jest ktoś tutaj ze szkoły muzycznej na, na czacie? Weźcie, napiszcie, że kształcenie słuchu, co tam się robi i piszcie tam, co wy macie.
Nie no, na chuj ty się ich pytasz, jak wszyscy ci powiedzą, że oni są kurwa na szkole muzycznej.
No właśnie, no ja, ja, ja.
Są trole, kurwa, Michał.
No dobra, patrzcie.
No patrz, teraz każdy jest kurwa muzykiem, człowieku, orkiestrę z nich byś mógł złożyć.
No.
No bo się wszyscy uaktywnili i sektor wszystkich muzyków normalnie, oni wiedzą, bo każdy, kto jest w szkole muzycznej, ma kształcenie słuchu. To jest przedmiot, na którym wiesz, uczysz się, jak rozpoznawać różnice między dźwiękami, poznajesz różne instrumenty, jak brzmią, no i między innymi piszesz jakieś dyktanda muzyczne, nie?
Przydałoby się mać.
Mhm.
Co?
Wiesz, że leci ci jakaś melodyjka, a ty to piszesz na pięciolinii normalnie, nie? Jakie to nutki są.
O. Ja kiedyś do Polaka kupiłem przez przypadek właśnie zeszyt do pięciolinii, a nie tej dwulinii.
Serio?
<laughs> Ale to prawdziwa historia.
O, ktoś wkleił spocony z Wikipedii. Co to jest kształcenie słuchu? No najgorszy przedmiot? Nie, dla mnie najlepszy, bo sobie nadrabiałem średnią w szkole muzycznej zawsze, bo...
Ale ty myślisz, że on miał ten przedmiot, on cię robi w kur...
Stary, nikt nie miał kurwa z tych ludzi tego przedmiotu. Michał, zrozum to. To są trzynastolatkowie, którzy się śmieją.
<laughs>
Kurwa, rozumiesz to?
Nie, nie, bo wy...
Kowal, to nie mnie przepraszaj, tylko Micha.
So, sorry, nie, przepraszam, macie ograniczone głowy trochę, bo wy nie wiecie, że dużo ludzi chodzi do szkoły muzycznej.
Przeproś Micha.
I tutaj na pewno są ludzie, którzy chodzą do szkoły muzycznej i oni nie cisną sobie ze mnie beki, a nawet jak cisną, no to dobra, trudno.
No.
Ja...
<laughs>
Nie.
<laughs> No to możecie se cisnąć, kurde, ludzie, kształcenie słuchu, dużo osób chodzi.
Gdzie ja mam lecieć?
Mówię wam.
Który to jest dołek? Ten.
No chyba tam w drugą mańkę, za, za, za przekopiem.
O, mi nie szło na przykład. I myślicie, że ten, myślicie, że ten gość na przykład co, se zmyśla, że mu nie szło na kształcenie słuchu?
No. Myślę...
Jezu.
No tak.
Mi się wydaje, że cię tu kurwa wszyscy trolują, Michu.
Ja mam
Dobra, teraz troluję.
Włącznie ze mną i z Lokiem.
czterdzieści sześć. Ja mam czterdzieści sześć, ale chromosom.
<laughs>
Co wy piszecie, ludzie, wy jesteście niepoważni.
Oj, dobra, mamy to.